W poniedziałek 23 lutego rozpoczyna się budowa ronda na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Daszyńskiego w Dzierżoniowie. Ze względu na zakres prac obejmujący także instalacje sieciowe, konieczne jest całkowite wyłączenie tego miejsca z ruchu.
W Dzierżoniowie od poniedziałku rozpoczynamy kolejny etap inwestycji drogowych. Ja tutaj wierzę, że mieszkańcy ze zrozumieniem podejdą do tego działania. No, związane to będzie z tym niestety, że utrudnienia będą potężne. My na swojej stronie internetowej pokazujemy mapkę, jakie będą najlepsze objazdy tych zamykanych odcinków, a mówimy tutaj o skrzyżowaniu ulicy Piłsudskiego z ulicą Daszyńskiego. Skrzyżowanie będzie zamknięte dla ruchu, a wiemy, jakie ono jest, jaką wartość strategiczną ma tutaj dla komunikacji dzierżoniowskiej. Więc prośba do mieszkańców, żeby zapoznać się z tymi objazdami i no, zrozumieć, że musimy niestety przetrwać te kilka miesięcy, żeby później nam się jeździło lepiej.
Równolegle z budową ronda rozpoczynają się przebudowy kilku ulic wojewódzkich w mieście, co jeszcze bardziej utrudni komunikację.
Czyli w pierwszym etapie od skrzyżowania właśnie tego zamkniętego do ulicy Wrocławskiej. Drugi etap to będzie od ulicy Wrocławskiej do ulicy Batalionów Chłopskich. Ale to nie wszystko, bo również na drogach wojewódzkich inwestycje będą prowadzone, czyli teraz ulica Batalionów Chłopskich, pierwszy etap jest na ukończeniu, jeszcze półtora miesiąca i ta połowa drogi będzie zrobiona. Wykonawca przejdzie na drugą połowę drogi. Kolejny etap przebudowy drogi wojewódzkiej to jest tutaj od świateł przy ulicy Ząbkowickiej w kierunku na Wrocław ulica Batalionów Chłopskich do ulicy Piłsudskiego i od Piłsudskiego do Ronda Żołnierzy Wyklętych. No i jeszcze ostatni taki etap, gdzie będą też utrudnienia dosyć spore, to jest ulica Batalionów Chłopskich od ulicy Wierzbowej w kierunku na Bielawę do Ronda Czeskiego.
Spytaliśmy burmistrza Dzierżoniowa Dariusza Kucharskiego, dlaczego te wszystkie inwestycje robione są naraz, a nie sukcesywnie po kolei.
Dlatego tak to jest wykonywane, że po prostu udało nam się pozyskać środki. To są w większości drogi wojewódzkie. Udało nam się pozyskać zapewnienie z Urzędu Marszałkowskiego i z Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, że jeżeli zdecydujemy się na wykonywanie tych modernizacji w jednym czasie, wtedy te środki znajdą się w województwie. No i zdecydowaliśmy się. Ja myślę, że tutaj naprawdę zrozumienie mieszkańców będzie duże i te miesiące teraz do wakacji, miesiące wakacyjne, koniec tych utrudnień będzie w miesiącu październiku i myślę, że wszyscy wtedy będziemy zadowoleni i odetchniemy od tych utrudnień, które nas czekają.
Wszystkie rozpoczynające się inwestycje drogowe są współfinansowane ze środków zewnętrznych, które w większości pokrywają połowę kosztów projektów.
Gdybyśmy musieli robić to jako miasto w 100%, no takiego zakresu byśmy nie zrobili, bo zarówno ulica Piłsudskiego, Schetynówka, czyli 50% dofinansowania, rondo, które będzie za chwilę zamknięte, 50% dofinansowania z województwa, z Urzędu Marszałkowskiego.
I cała ulica Bielawska i Batalionów Chłopskich też w takiej formule 50% finansowane z Urzędu Marszałkowskiego, 50% z budżetu miasta Dzierżoniowa. Tutaj można zadać pytanie sobie, dlaczego my finansujemy drogi wojewódzkie. No po pierwsze dlatego, żeby jakość tych dróg była dobra, żeby one się ich funkcjonalność poprawiała. No gdybyśmy my jako miasto nie przekazali tych środków do województwa, te drogi by były niezrobione, dalej by były kłopoty, dalej by były narzekania, że są kolejny, że są dziury, że drogi są niefunkcjonalne. A drugi taki aspekt jest ważny, że po wykonaniu obwodnicy południowej Dzierżoniowa te drogi z mocy prawa staną się drogami gminnymi. I jeżeli byśmy teraz nie zrobili tego w formule pół na pół, to załóżmy za 3-5 lat musielibyśmy to robić w 100% z budżetu miejskiego. Także no, myślę, że jest to zasadne i jest to bardzo dobre rozwiązanie.
W tegorocznym budżecie miasta znalazły się również środki na inwestycje drogowe, które będą przeprowadzane na terenie Dzierżoniowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej.
Mówimy o drogach tych głównych wojewódzkich, głównych skrzyżowaniach Dzierżoniowa, ale też trzeba pamiętać o spółdzielni mieszkaniowej. To są drogi miejskie, a tam mieszka 40% mieszkańców, tych samochodów jest mnóstwo i widzimy, jakie są problemy komunikacyjne i z parkowaniem, więc w przyszłych latach na pewno też sporo inwestycji na te elementy drogowe będą przekazywane.
Utrudnienia drogowe potrwają co najmniej do końca września, a na stronie internetowej Urzędu Miasta można sprawdzić, jak najlepiej poruszać się w tym trudnym okresie po ulicach Dzierżoniowa.